Dzień dobry panie i panowie, Shark Trader przy mikrofonie. E, dzisiaj mój wybór padł na U S D C A D A. Na U S D C A D szykuje się bardzo fajna perełka tradingowa, mm, tak zwany trading multi-interwałowy. Zaraz dowiecie się, o co chodzi. E, najpierw dwa słowa dotyczące analizy z czerwca tego roku, kiedy to mówiłem, że dałem tutaj aż trzy poziomy, bo tu aż trzy poziomy były, e, istotnymi, potencjalnymi poziomami, dokąd, e, skąd cena może się odbić. I zwróćcie uwagę, pięknie, po prostu przecudownie ta analiza się udała. Najpierw pierwszy target bardzo ładnie zadziałał. Pierwszy target, y, pierwszy, pierwszy poziom z pierwszym targetem. Jeśli ktoś poczekałby troszkę dłużej, cena idealnie doszła do poziomu kolejnego, do trzeciego i po wielkiej rakiecie w górę dobrnęła aż do ostatniego targetu, robiąc finalnie dwieście pięćdziesiąt pipsów. I co będzie teraz? Czy teraz U S D C A D również da podobny piękny setup? Przekonacie się w tym nagraniu. To jest, moi drodzy, U S D C A D H cztery. Gołym okiem, a w szczególności dzięki pomocy mojego wskaźnika, widać tutaj formację harmoniczną. Ta formacja, moi drodzy, jest formacją szarka harmonicznego. E, ze względu na to, że punkt, e, punkt C jest powyżej punktu A. I teraz oddalę to troszeczkę, żebyście zobaczyli, że ten szark jest szarkiem ewidentnie w trendzie spadkowym. E, narysowałem również dwie linie trendu. Ta powinna być bardziej precyzyjnie narysowana. Ja bardzo lubię taką precyzję. E, dwie linie trendu. Bardziej taką, nazwijmy to, ogólną, długoterminową i bliższą, bardziej aktualną dla bieżącego impulsu. I teraz <clears throat> ze względu właśnie na to, że ten szark jest szarkiem w trendzie spadkowym, nadaję mu miano szarka kontynuacji trendu. I co taki szark kontynuacji trendu robi? P-, koryguje ramię C D Po co? Jak sama nazwa wskazuje, po to, żeby kontynuować później trend. I teraz ja widzę dwa bardzo ważne miejsca, dokąd ta korekta ramienia C D, gdzie korekta ramienia C D może się zakończyć. Pierwszy poziom znajduje się, moi drodzy, w tych okolicach. Z jakiego powodu? Z kilku. Po pierwsze, mamy tutaj zgęszczenie. Ja przejdę na, na H jeden, lepiej to będzie widać. W zasadzie będzie to widać, bo na H cztery nie było tego widać. A mianowicie w tym rejonie, pamiętajcie, że te cegiełki to są e, rejony, w tym rejonie mamy linię trendu, tą bardziej krótkoterminową, i setkę z H jeden. Drugi ważny poziom to jest punkt B, okolice punktu B tego szarka. E, tym razem w przeciwieństwie do poprzedniej analizy będą tylko dwa poziomy. Okrasimy sobie jeszcze je zniesieniem FIBO. Zobaczcie, tutaj jest e, okolice trzydziestu ośmiu procent, tutaj <clears throat> troszkę to może przesunę w takim razie. E, tutaj są okolice pięćdziesięciu procent. Czy cena może dojechać do sześćdziesięciu jeden do tej linii trendu? Tak może, bo tak naprawdę, tak naprawdę ramię C D teoretycznie ma prawo być skorygowane nawet w stu procentach. Natomiast no nie będę za każdym razem pokazywał trzech poziomów. Ja uważam, że najbardziej prawdopodobne są te dwa poziomy. <clears throat> Czy tutaj dojdzie, no, ma, ma szansę, tak jak powiedziałem, ma szansę nawet skorygować w całości tu, ale tu jest dużo większa, dużo większe prawdopodobieństwo, moi drodzy. Tak więc tu są poziomy, gdzie należy, moi drodzy, znaleźć reakcję. Dla osób, które kłopoczą się, nie mają czasu znajdywać reakcji lub nie wiedzą, jak to zrobić, wskakujcie do nas na grupę F X, ponieważ my tam właśnie wyczekujemy cierpliwie, pomagają nam tym, w tym skanery zainstalowane na serwerach, wyczekujemy cierpliwie właśnie takiej odpowiedniej reakcji i bardzo często, może nie bardzo często, ale czasami zdarza się, że ja mówię, że właśnie wyczekujemy odpowiedniej reakcji, mówię tutaj na, na kanale, a później się okazuje, że na grupie się taka analiza nie pojawia. Dlaczego? Bo właśnie nie było odpowiedniej reakcji i często to również uchrania naszych użytkowników przed błędnymi błędnymi handlami. Tak więc jeżeli ktoś jest zainteresowany takimi precyzyjnymi reakcjami, zapraszam na grupę F X, strona shark trader kropka p l. I teraz jeżeli uda nam się już, czy to wspólnymi siłami, czy to sami we własnym gronie, znaleźć tu, w tym rejonie odpowiedni koniec korekty korygującej to ramię C D, to co? To, moi drodzy, rozwija się przed nami naprawdę potężna rakieta, która, w której ten trend zacznie się według mnie rozpędzać. Dlaczego? Ponieważ zobaczcie, szarki, kiedy wyskakują, znaczy wyskakują, kończą korektę, zazwyczaj co najmniej dojeżdżają do stu procent swojego ramienia C D. I wy pewnie myślicie, że ja to pokazuję jako target dla tego, dla tej analizy. Otóż nie. Znaczy trochę tak, pokazuję jako target, ale to jest tak naprawdę przystawka do dania głównego. Dlaczego? Bo w momencie, kiedy teraz przechodzę na D jeden, kiedy cena w, skoryguje się tu i zjedzie tu, to co się wydarzy? To będziemy mieli absolutnie, już jest potwierdzony trend tutaj od końca poprzedni-, od początku poprzedniego miesiąca, ale tu będziemy ten trend mieli po prostu bardzo mocno zaawansowany. A to z kolei, i tu właśnie przechodzimy do dania głównego, nawet na W jeden, moi drodzy, to z kolei rysuje nam szansę ogromnego, przeogromnego, przewielkiego szarka harmonicznego. Tutaj, który rozpoczyna się na dołku z końca zeszłego roku, ja go teraz zmierzę i ten szark powinien dojechać do swoich stu trzynastu procent. Te sto trzynaście procent, zwróćcie uwagę, <clears throat> zgrywa się bardzo ładnie z crossem średnich. Te dwie średnie, które ja tutaj zaznaczyłem, to są średnie multi-timeframe'owe z interwału miesięcznego, jak również zgrywa się z tym dołkiem tutaj. W tym miejscu. Muszę go poprawić. O właśnie, w tym miejscu, moi drodzy. I to jest absolutnie bardzo silny poziom, który mógłby, wręcz powinien zatrzymać te spadki. I teraz zwróćcie uwagę na to, jaki tutaj mamy ruch. Prawie pięćset pipsów. I dlatego właśnie mówiłem o handlu, o tradingu multiinterwałowym, ponieważ w tej chwili ta cegiełka tutaj ma siedem pipsów. Zróbmy Ba, zróbmy czterdzieści pięć. To jest w ogóle absolutny kosmos, jeżeli chodzi o znalezienie reakcji. Na pewno to będzie, ta reakcja będzie dużo mniejsza, ale specjalnie, tylko z jednego powodu zrobiłem, pokazałem Wam czterdzieści pięć pipsów. Dlaczego? Z tego powodu, żeby najzwyczajniej w świecie łatwiej było liczyć. Dobra, czterdzieści, bo dotąd właśnie jest czterdzieści, czterysta pipsów. Co to oznacza? To oznacza, moi drodzy, to oznacza, że jeżeli ta reakcja, którą nad wyraz powiedziałem czterdzieści pięć, bo chciałem zaokrąglić, tak naprawdę chodziło mi o czterdzieści, da dziesięć R przy trzyprocentowym ryzyku trzydzieści procent, moi drodzy. To jest absolutnie kosmiczny dystans. I ten dystans, e, jest, mm, jest jak najbardziej do, e, do złapania, mm, e, pod warunkiem, tak jak powiedziałem, odpowiedniego znalezienia tutaj reakcji. I pierwszy solidny przystanek jest tutaj na tym X-ie, a kolejny właśnie na, e, dziesięć R. dziesięć R jest tylko przy założeniu, że reakcja nasza ma czterdzieści pipsów, a przy tego typu interwale, zobaczcie, spokojnie da się znaleźć dużo mniejszą, e, dużo, e, reakcję z dużo mniejszym, e, stop lossem. Tak więc naprawdę pojawia nam się petarda zagranie, petarda setup. Trzeba tylko cierpliwie tego wyczekać. Tak więc, e, tak wygląda moja propozycja na dzień dzisiejszy i na zbliżający się koniec tygodnia. Oczywiście ten setup będzie trwał, e, wiele dni, wiele tygodni nawet prawdopodobnie, a nie, e, a nie do końca tygodnia, ale jest bardzo duża szansa, że znalezienie reakcji właśnie do końca tygodnia się rozegra. Tak więc bardzo Wam wszystkim za uwagę dziękuję, bardzo Was wszystkich serdecznie pozdrawiam i ściskam i do usłyszenia przy kolejnym moim filmie.